W dzisiejszym odcinku ocenimy sobie oprawę TVP2 2000-2005 wraz z moimi przyjaciółmi.
Dzień dobry, z tej strony.
Witam serdecznie.
Guten Morgen, my name is Ishu.
Kompilacja została stworzona przez Kręciołka, link do jego kanału znajdziecie w opisie.
Wow, jaki wykresy.
Tylko kwadraty, ale nuda.
Wow.
Trudna matematyka.
A, teraz się zaczynają fajne.
Nowoczesność.
Cyberpunk.
Taki spoko.
Jaki Cyberpunk? To jest Cyberpunk 2001.
Tak, dokładnie. To co to jest jakieś, nie wiem.
O, i już coś czuję, że to oprawa mi się nie będzie podobać.
O mój Boże, najlepszy
Great.
To chyba jak było przełączenie na trójkę chyba.
Wielkanoc.
Jeżeli się nie mylę.
No tak. O, chyba Wielkanoc.
Była taka pauza nawet, ale to będzie chyba później.
To chyba Wielkanocna jest.
Wielkanocna.
A, okej.
No, świetnie.
Eee.
Trochę rogaty ten ident, ale no cóż.
Ale szczerze uwielbiam taki miszmasz wszystkiego w tej oprawie ogólnie w tym okresie.
Budowanie
Eksplozja radości. Jakie eksplozja. Eksplozją.
Tak.
Ciężarówka.
Kurde, nie, dźwięk z tej reklamy to jest Buenos Adios normalnie. Ja rozpływam się po tym wszystkim.
Boże, to
Czemu to jest
Ja nie wiedziałem, że ci od chyba mają taki talent artystyczny.
O, reklamowe jingle już są lepsze.
Stary dźwięk jeszcze.
O, ta muzyka bardzo lubię.
Reklamowe dźwięki ładne,
Tak.
Bardzo lubię.
Akurat były wcześniejsze. To jeszcze
O, to wygląda jak ale kino. Znaczy wiem skąd wzięli inspirację.
No tak.
To jest ładniejsze było.
Z nowym logiem.
To wszystko tłumaczy.
Taka ciekawostka, bo ten dżingiel pojawił się w marcu 2004 roku, ale się ze starym
Tak.
O mój Boże, tak leci.
Pojawił się ze starą
Jezu, ja kocham,
Że było.
Jabłko.
A tego nie widziałem. Pierwszy raz to widzę.
Adama i Ewy.
Znowu pociąg.
To już tym tak średnio dla mnie ta muzyczka, ale...
Czemu ten pociąg jest taki sam? Jest sama lokomotywa.
Może tam jedzie strażak sam.
Tamten dźwięk z tą reklamą to normalnie jakbyś się rozpływał w niebie dosłownie.
Tak.
Salvador Dali, już coś o tym mówię?
Rozpłyna. Rozpłyna, rozpłyna.
To też jest dobre.
No.
No, ale ten zegar jest gięty dziwnie jest taki.
Ale ta dwójka tak się przezroczyście tak fajnie wtapia w tło.
Ale muzycznie takie.
Generalnie te jingle się różniły w zależności od dnia. Czy to był czy to był tydzień, czy weekend.
Tylko bardzo mnie śmieszy ta Tylko dalej mnie zastanawia po co ich ta eksplozja tutaj.
Może mieli za
Dalej mnie zastanawia po co ta eksplozja.
Nie no, dwójka się nie obraca za... Nie no, dwójka się nie jest tak z tyłu za wybuchem jak prawdziwy mężczyzna.
Taki egipski jakby.
Raczej przed.
O, egipskie też jest zajebiste.
Spoko nawet.
Dwuja.
O, szczególnie to jest
Nie, no, to jest najlepszy dżingiel. To jest najlepszy dżingiel.
Tak.
Ale się obraca.
Nie no, to nawet lepsze od tamtych coś.
No.
Fajne.
To takie dziwne.
Ile wersji było tego jingla reklamowego?
Ile tego ma? Ile... Czemu ten pies jest taki...
Reklama dla mnie.
Fajnie, reklama
Nie wiem.
Metronom.
Kurde, ta reklama jest dla mnie tak goofy jak. Nie wiem czemu.
Sorel. Czego oni zlepili tą dwójkę? Co to jest?
Plasteliny chyba.
Plastelina, nie tak
Talerz, których dzieci nie używały w przedszkolu.
To jest
To chyba...
To jest
Tak.
Rur kanalizacyjnych to skleili i pomalowali.
Dokładnie.
Mnie zawsze zastanawiało, czy to jest talerz.
No może oni wiedzą.
Norel.
O, są jingle, w których ja się urodziłem.
Piękny talent.
O, to też jest.
Budowniczy. Antyczny Bob budowniczy.
To jest Guitar Hero.
Picasso.
Kurde.
Nie no, Picasso stworzył tą oprawę, o matko.
Nie no, nie no.
TVP ma czym się chwalić.
Dokładnie. O, to już fajniejsze.
Chopin zrobi tą swoją nutę. O.
Boże, uśledzone koła.
Chyba moje ulubione.
2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
A tak dwójek.
Zawsze, ale wiesz, to zawsze ci przypomina, że dwójkę oglądasz.
Co z tego, że
Przypomina trochę Canal Plus, nie powiem.
Ile jeszcze tych dwójek?
Cały czas tylko dwójka przypomina.
Ale taki średni, tak szczerze.
A taki relaksujący.
Tak.
Czemu to w ogóle brzmi, jakby to było...
<laughs> To jest
Do pornola? O, dwójka mini
Rozrywka Fajnie całkiem wygląda.
Ta dwójka tak na dole.
No,
fajnie.
To jest zajebiste.
Ustawienie też jest spoko, to akurat charakterystyczne dla dwójki.
Są bardzo ładne.
No.
To wydarzenia.
Z tym logiem, tak, z tym nowym logiem bardzo pasuje, nie wiem czemu.
Dałoby się wykorzystywać.
Ja potrafię być seksem bardziej napalony od Wolfika, a tu macie dowód.
Rozrywka.
Rozrywka.
Dwójkomania.
Już jutro.
Tydzień w skrócie.
Filmy dwójki.
Nie wiem nawet, co to była ta dwójka.
Nasze filmowe propozycje.
Filmowe
O, to było tego, pasmo do zapowiedzi, co nie? To było pasmo zapowiedzi na dwójce.
I nasza rozrywkowa dwójka.
Czyli taki przedwczesny programator, tak?
Nie tylko dla mężczyzn.
No, ale wolę Jak miałeś jedynka proponuje, to tutaj masz dwójkomanię.
O, nie tylko dla
I jeszcze dzisiejsza rewelacja.
No. Rewelacja.
Dwójkomania mogłaby być
Taką dwójkę sobie
Rozrywka z dwójką. Serialowe nowości.
Też Serialowych nowości. Zaś w tym tygodniu dwa ważne koncerty. Karnawał z dwójką. I jeszcze rozrywka na weekend. A co ciekawego wytropił nasz reporter.
Jezu, ile tego było jeszcze?
Oto nasz hit 5. A teraz jeszcze jedna gwiazda w dwójce. Po tak dużej dawce seriali. A w sobotę w jesiennym nastroju. Uwaga, nowość. Festiwal w Łodzi. Wielki jubileusz na żywo. Ryzykanci. Dwójka kocha kino.
A kino kocha dwójkę.
Nie wiedziałem.
Nowości.
No i koniec.
Gama strony.
Dwójkomania.
Wieczór z Jagielskim, wtorek 22:15.
Tak.
W każdy piątek i sobotę o 18:55.
I teraz zapowiedzi we wszystkich wersjach świata.
W niedzielę o 22:40.
Animacje wyglądają jak z panoramy.
Nie, nie no, zapowiedzi całkiem spoko wyglądają akurat.
Ja to jest gorsze.
Nie, ta jest do kitu.
O 19:35.
Ta jest fajna.
To wygląda jak TVN.
Spoko. Przypomina oprawę Polsatu z 2000.
To też jest spoko.
Trochę.
Wyższą cenę i tak płaci klient. Wyznania budowlańców. Dziś o 21:20.
O, ta jest ładna akurat.
Jakaś zielono-czarna, no.
Od poniedziałku do środy o 13:45.
Ten kolor taki gorszy.
Zapowiedź trzech
Miłość, o Boże, jeszcze tyle było.
Kurde, wskazówka jest.
To też spoko wygląda.
Zaraz potem poznamy tajemnicę
Trochę mało tych
Wieczór z Jagielskim.
Specjalnie dla nas odkryje Wojtek Jagielski. Zaś o
River zaraz będzie znowu normalnie.
W wieczorze filmowym Kocham Kino polecamy film Piękność Dnia.
O.
Jutrzejszy dzień rozpoczniemy od spotkania z Ojcem Świętym i mszy świętej w Chorwacji.
O, ta wygląda ładniej. Ta jest lepsza.
No to akurat wygląda spoko.
Przysłuchiwać się będziemy laureatom Szansy na sukces 2003.
No normalnie kropka w kropkę.
Natomiast o 22:40 w cyklu Złota
Dużo kropek jest w tej oprawie.
Strasznie.
Oper Pajace. Polecamy.
Już jutro w Dwójce. O 25 interaktywna publiczność w programie Kraj się
No.
No to takie średnie akurat jest.
śmieje. O 21:05
Nie, no wygląda... Co ty, wygląda spoko.
Ale może być.
I Rafał Bryndal będą gośćmi Marcina Prokopa.
Nie, takie.
A o 22:40 Nicolas Cage i Gary Sinise w filmie sensacyjnym Oczy węża. Jutro tylko dwójka. Dziś wieczorem w Dwójce.
O, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Po 20 serial M jak miłość.
O, normalnie James Bond.
Czy Marta wybaczy Jackowi?
Dokładnie. Agent 007.
Fajne, fajne.
25, zanim zaczniesz remont, obejrzyj Wyznania budowlańców.
Dark Mode.
A o 25 magazyn kryminalny 997. Tym razem świętokrzyska policja potrzebuje państwa pomocy.
997, ten numer to
Dziś wieczorem tylko dwójka.
Kłania.
A już jutro. Nie zapominam wymagającego widza.
No, ale fajnie też pokazali ten stary ident z dwójki.
20th Century Fox.
Ale ryba.
To dla niej też propsy.
2.
Było dwa.
Świąteczne.
O!
Ale
Wow.
Chciałbym taką dwójeczkę z helikopterem w prezencie.
Chciałbym, wiesz co, najlepiej dostać dwójkę, po prostu dwójkę tak.
Pierwszy dzień świąt o 17:05 i 18:55.
25. O, też ładna.
No spoko nawet.
Taka rysowana.
Tak.
No taka super duper.
A to co to jest?
To takie
Co to jest?
Wigilijna chyba. Świąteczna znaczy.
Pytajcie się ludzi z to trzeba zaśpiewać fajną piosenkę.
No,
Świąteczna.
O, teraz to!
O,
Dwójka.
Dwójka, TVP.
Ale tu nałożyli efektów.
Wow.
Dwójka,
Ile dwójek, Jezus Maria.
Jezu, ile dwójek. O nie.
TVP.
Mogliby to dzisiaj używać.
Jingle z Krawczykiem.
To jest wersja chyba
To jest czysty seks.
To jest przesada.
Brawo, Wolfik.
Podwójna wersja.
Ojej, nie. Znowu to samo.
Zabronisz mu?
O Jezus Maria, co to jest?
W tej wersji kolorystycznej dwójka prezentuje się najlepiej. O mój Boże.
Znowu?
Spokojna
Znowu
To jest banger.
Tworzył do komplikacji, no nie pomyślał, że czasami będzie się to powtarzało.
Dwójka, TVP.
Po tym filmie dwójka będzie mi się śnić w koszmarach. Śpiewajcie, bo widzom wysiądą uszy.
TVP.
A, to jest wersja z nowym logiem. Już koniec.
Dwójka, dwójka, TVP.
Znowu? Ile to miał wersji?
Bardzo dużo.
No dużo.
Dobra.
Dużo wersji, to jest takie
Ja bym się cieszył, jakby to emitowali do dzisiaj.
O, znowu to samo.
To były piękne
I bym nie protestował.
Idź sobie, idź, idź, idź.
Kurde, ten 2000 pop.
Taki banger stworzyć.
Ale fajny jest ten 2000 pop.
Samolot znowu leci.
Będę miał koszmary po tej dwójce.
A to też jest zajebiste.
Czemu będziesz miał koszmary?
Będzie mi się śnić po nocach.
A reklamy z euro też były zajebiste.
A, dobra, bo to jest 20 lat TVP.
Nie.
50 lat
Szczególnie dźwięki.
Jak to szybko minęło.
2002, 2003?
Zimowa. A dziwna ta zimowa.
No taka niecodzienna.
Taka mega...
Bo świąteczna.
No świąteczna, ale taka dziwna.
Nie musi być aż tak radosna.
O, fajnie to wygląda to na przykład.
W połączeniu już
Żarty z karty.
To taki trochę średni.
Z karty? Czyli co, ja mam ci dać z kart?
No właśnie.
Wieczór z Jagielski.
No tak.
Strasburger?
No właśnie.
Wieczór z wampirem!
I tym sposobem kończymy 2003, znaczy 2003 zaczynamy.
I znowu ten pies.
Halo. Halo.
Światło według Kevina.
Gdzie było?
Nie, no.
Już za chwilę film science
Żołnierze kosmosu.
Żołnierze kosmosu.
Żołnierze kosmosu.
Jest spoko.
O Jezus.
O Boże.
Wyglądają.
Kogucik.
Tam jajco było.
Są jakieś kury po przejściach.
Malowała tylko jakaś córka prezesa.
TVN-u wzięły się, skoro tak narysowali.
Zimowe Igrzyska Olimpijskie.
Co to jest?
Jest spoko to, ale dupy nie urywa.
Letnie Igrzyska Olimpijskie.
To jest takie mega basic.
No. Nie ma nawet.
I teraz program dnia. Studio Urody.
Dobra, Neksik, tam nie ma lektora.
Ale banger.
Font nie jest najlepszy, ale ogółem tło jest spoko.
Nie ma tragedii.
Egipski, ale
Ta muzyczka, Jezus.
Muzyka jest cudowna.
To jest piękna muzyczka.
Rozchodzę się normalnie.
Tam co?
O, o, bufo jest.
I love it.
A teraz, bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do oceniania.
Ta oprawa to jest taki mismasz, powiedziałbym, wszystkiego, ale jest zajebista w sumie na swój sposób, także oceniam ją 8 na 10.
Powiem tyle. Tu się dzieje wszystko. 8 na 10 i tyle.
Ten okres ogółem tych wszystkich opraw dwójkowych był dość, no, różnorodny, no nie powiem. Generalnie tutaj czerpali z różnych tów artystycznych. To zdecydowanie było czymś naprawdę ciekawym, jakby podkreślało całą tą kulturowość dwójki, bo to był kanał, który też specjalizował się w kulturze ogólnie i pasuje zdecydowanie ta oprawa do tego kanału. No co prawda niektóre elementy były lepsze, niektóre były gorsze, ale zdecydowanie w większości były najlepsze, zwłaszcza z Krzysztofem Krawczykiem. Boże święty, to jest to. Także mogę dać tutaj solidne 9 na 10.
Ja tak samo praktycznie uważam jak Wolfik. Tyle tych kierunków artystycznych, właśnie tyle tych epok w sztuce tutaj było zaprezentowane. Na przykład Moulin Rouge to był kabaret, było nawiązanie do Salvadora Dali, było nawiązanie do różnych tam nawet kulturowości. Do renesansu tak samo oczywiście, Leonardo da Vinci, tego wszystkiego Było.
Picasso.
Ta różnorodność, to właśnie też Picasso. <laughs> Już mi tu umyka. Tak, dużo tego było, naprawdę fajna oprawa, mi ona się osobiście bardzo podoba i za tą różnorodność daję mocne też 9 na 10.
Powiem tyle, że ta oprawa naprawdę przebija jak naprawdę poza skalę wszystkiego to, co inne oprawy tam robiły, inne telewizje, te swoje tam dziecinady powiedzmy, TVP normalnie przegniótł wszystkich. Wszystkich pokazali, jacy oni potrafią zrobić tutaj arcydzieło w postaci Picasso i tam jak jeszcze inni wymieniali, tam Wolfik, Ciapciong, to normalnie majstersztyk. TVP naprawdę postarało się zrobić cud marzeniem czego, co ja oczekiwałem naprawdę. Jestem po prostu fanem tej oprawy. Kocham cudownie, całuję aż do stóp. Ja daję ocenę, daję takie 9,5.
Myślę, że mogę powiedzieć, że każdy może znaleźć coś dla siebie w tej oprawie. Jest duża różnorodność, tak jak mówili przedmówcy, to mi się osobiście podoba. Najbardziej podobały mi się te śpiewające identyty z Krzysztofem Krawczykiem. Śmiało mogę dać tej oprawie ocenę 9 na 10.
No oprawa to jest miks wszystkiego. Ale to jest dobry miks wszystkiego, bo pokazuje, podkreśla tą różnorodność programu drugiego, jaka była wcześniej. I kiedy, no właśnie tu się odwołam do Boksa, to co on mówił, czuł się wyróżniony. Kiedy Telewizja Polska to były czasy, kiedy miała ten swój taki topowy poziom, można powiedzieć, jeśli chodzi o oprawy, bo i jedynka była dobra, i dwójka była dobra. Nie to co teraz, że oprawa jest 3000 razy przerabiana i <laughs> mamy takie coś, jakie mamy, tylko to było coś, co przebiło w zasadzie wszystkie telewizje, od TVN-u aż po wszystko to, co w Polsce w ogóle nadawało. I w tej oprawie można było znaleźć różne odwołania kulturowe, tak jak to wspomniał Ciapciong, tak jak to wspomniał Wolfik, do Leonarda da Vinciego, do renesansu, do różnych epok kulturowych, do różnych rzeczy można było znaleźć tam odwołanie. Bardzo mi się podobały jingle na 30-lecie programu drugiego, ile się nie mylę? Tak, chyba to było na 30-lecie programu drugiego. Śpiewające w szczególności z Krzysztofem Krawczykiem to o mój Boże, to było takie cudo, naprawdę. Ale są rzeczy, które też mi się nie podobają w tej oprawie. Te rysowane identy bardzo mi się nie podobają. Ja nie jestem jakimś wybitnym artystą, ale rysowane jingle jakoś do mnie nie trafiają. Te koguty takie jakieś dziwnie narysowane, jakieś takie po przejściach. Czy chociażby ten Bob budowniczy, co tam z drabina się opiera o dwójkę, to jakoś to tak do mnie nie trafia. Ale ta oprawa, tak jak już wspomniałem, podkreśla tą różnorodność dwójki, więc moją oceną będzie solidne 7 na 10.
Dobra, a więc co do tej oprawy, no to tak jak moi poprzednicy wszyscy mówili, no jest różnorodna, wyróżnia się, są elementy, które mi się podobały bardziej, które podobały mi się mniej. I jeśli o to chodzi, to te identy śpiewane były bardzo, bardzo fajne, a z Krzysztofem Krawczykiem to już w ogóle były cudowne, więc ta oprawa zasługuje ode mnie na solidne 10 na 10.